Cześć wszystkim ziomki, dzisiaj mamy nowe wyzwanie. Widzicie te dziewczyny? Jedna z nich to moja mama. I muszę zgadnąć, która. Uczestniczki będą wykonywać różne zadania, a Amelka będzie musiała zgadnąć, która z nich jest jej mamą. Ginny będzie mi pomagać. Dzisiaj jest liderem wyzwania. Dopilnuję, żeby Amelka nie oszukiwała. Oj, Ginny, ja nigdy nie oszukuję. No tak, jasne. Pod koniec dnia dowiemy się, jak dobrze znam swoją mamę. No to startujemy! Dlaczego mam zakryte oczy? W tej rundzie twoim zadaniem jest przytulenie każdej z uczestniczek i próba dowiedzenia się, która jest twoją mamą. Czyli nie mogę widzieć uczestniczek. Oczywiście, tak to byś od razu zgadła, która jest twoją mamą. Rozumiem. No dobra, to startujemy. Czemu tak szybko? Pierwsza uczestniczka. Przytulamy się na raz, dwa, trzy. Druga uczestniczka. O rety! Trzecia uczestniczka. Czwarta uczestniczka chyba. Piąta uczestniczka. A, puść! Dobra, wszystkie jesteście wolne. Proszę bardzo, później was wezwiemy. Siadaj. Oj, tak, no i co powiesz? Myślę, że mama jest numerem dwa.
No tak, Amelka mnie nie poznała.
Chociaż trójka też przytuliła jak mama. A reszta? A reszta to na pewno nie mama. No dobra, to podsumujmy.